Dzień dobry! Podczas wielu rozmów, spotkań, prezentacji na temat systemów CRM padają różnego typu pytania związane z tymi systemami. Pytania są różne, ale zazwyczaj mają jakiś wspólny mianownik. Postanowiłem zebrać te wszystkie pytania, stworzyć z nich zbiór i w formie takiej serii odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania właśnie udzielić tych odpowiedzi. Nazywam się Szymon Rogozik, jestem współzałożycielem firmy Elead i zapraszam na krótki materiał wideo. Odcinek szósty. Panie Szymonie, czy wdrożenie systemu CRM może się wiązać z utratą danych? Odpowiedź jest bardzo prosta i można ją wyrazić jednym zdaniem: absolutnie nie. Nie ma takiej możliwości, ponieważ dane do systemu importujemy po prostu z innych różnych źródeł, więc przede wszystkim możemy sobie pozbierać z różnych Exceli te dane, możemy wyeksportować je z systemu ERP, zrobić jednego Excela, który do systemu zaimportujemy. Więc jakby tutaj o utracie danych nie ma mowy, wręcz możemy te dane uzupełnić i w jakiś sposób wzbogacić, ponieważ to, co mieliśmy wcześniej w różnych źródłach, w różnych notatnikach, programach, Excelach, czyli wszystko, co się da wyeksportować, możemy po prostu do systemu zaimportować, tworząc jedno centrum danych. Więc tutaj takiego ryzyka nie ma. Dodatkowo w razie konieczności możemy sobie też zintegrować ten system CRM z innymi systemami trzecimi, na przykład systemem ERP, przenosząc te dane między systemami. Oprócz tego systemy takie CRM-owe dają możliwość tworzenia kopii bezpieczeństwa, więc możemy sobie co jakiś czas jeszcze zrobić kopię bezpieczeństwa, więc nawet gdybyśmy z różnych względów w jakiś sposób sobie niepożądany nadpisali te nasze dane w systemie lub je skasowali, to oczywiście możemy je później odwzorować na podstawie tych backupów. Także odpowiadając krótko, nie. Wdrożenie systemu CRM absolutnie nie może się wiązać z utratą danych, wręcz przeciwnie, można je wzbogacić. Temat jest rozległy, gdyby chcieli Państwo na ten temat porozmawiać, zgłębić go, poszerzyć, uspokoić jeszcze się troszeczkę bardziej, zapraszam do kontaktu, proszę wejść na stronę, wypełnić formularz, na pewno się odezwiemy. Tymczasem dziękuję i do widzenia.